Cisza ze strony Pana Boga nie jest odmową. Cisza jest trudna, bo chcielibyśmy od razu coś dostać, chcielibyśmy wiedzieć, co Pan Bóg ode mnie oczekuje, ale bardzo często Bóg posługuje się tą ciszą. Ale to jest cisza, która nie ma nas zniechęcić do Pana Boga. Nie ma sprawić, że mam myśleć o Nim, że jest jakimś złym Bogiem. Ta cisza ma formować moje serce, bo ta cisza staje się przestrzenią, w której Bóg właśnie chce mnie przemieniać. Bardzo często byśmy chcieli, żeby Pan Bóg był takim automatem, który spełnia wszystkie moje zachcianki. Ale Pan Bóg doskonale wie, że nie wszystko, nawet to, co wydaje się dobre, będzie dla mnie konkretnie dobre w tym danym momencie. Więc jeśli czujesz, że Bóg nic nie mówi, to zaufaj mi, że Pan Bóg przygotowuje coś znacznie lepszego dla ciebie.